Dla Gaz-Systemu jest bardzo ważne, żebyśmy się dobrze komunikowali ze społeczeństwem, z branżą energetyczną, ze wszystkimi, dla których ważne są rzetelne informacje na temat rynku energetycznego, na temat tego, co się dzieje w szeroko pojętej branży energetycznej. Wydarzenia takie jak dzisiaj są niezwykle ważne. One pozwalają wskazać tych dziennikarzy, którzy stanowią pewien wzór do naśladowania. Wierzymy, że dalej ten wzór będzie szeroko powielany, kolportowany i rzeczywiście dziennikarze piszący o energetyce, zarówno w wielkich mediach, w portalach, w dziennikach lokalnych, będą to robili dobrze, trafnie, angażująco, też ciekawie, w taki sposób, który rzeczywiście pozwoli czytelnikom w Polsce wyrobić sobie prawidłowe zdanie na ten trudny i ważny temat. Są lata łatwe, są lata trudne i ten ubiegły rok rzeczywiście był rokiem jednym z najtrudniejszych, może w takiej niedawnej historii. Chociaż kryzysy ekonomiczne nas nie omijały również w przeszłości. W tym czasie ważne jest, żeby spędzić chwilę, żeby wyróżnić, żeby nagrodzić tych dziennikarzy, którzy szczególnie przykładają się do swojego warsztatu, do swojej pracy. To jest coś więcej niż praca, to jednak jest pewna misja informowania społeczeństwa o tym, co się dzieje, co jest ważne. I dziennikarze, którzy odbierali nagrody, laudacje, to wszystko wskazywało na to, że w branży energetycznej, bądź co bądź bardzo ważnej, być może jednej z ważniejszych, jest istotne, żeby mówić o zarówno dobrych stronach, problemach, wyzwaniach, kwestiach regulacyjnych, wszystkich innych w sposób trafny, rzetelny, wyważony.